Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam na program Ewa Bugała, Wszystko jasne. Dzisiaj z małą obsuwą, można by tak powiedzieć, ale jesteśmy i mam nadzieję, że Państwo też są, a z nami jest nasz gość, europoseł Konfederacji Ewa Zajączkowska-Hernik. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
To pani poseł, pomysł premiera, tu cytat, zawieszenie prawa do azylu, czasowe, popiera pani?
To jest bardzo sprytna zagrywka premiera Donalda Tuska, by odwrócić uwagę od tego, co zawiera się w tej całej strategii migracyjnej, czyli powstanie około 50 centrów integracji imigracyjnej, tak, o ile dobrze pamiętam.
Integracji cudzoziemców.
Tak, integracji cudzoziemców, przepraszam. Więc to wszystko, o czym my teraz mówimy i co pompują media siłą rzeczy, jest tylko i wyłącznie po to, by odwrócić uwagę od tego, co tak naprawdę zawiera się właśnie w tej całej integracji, w tym całym pomyśle. Kwestia jest jeszcze tego typu, że premier Donald Tusk po prostu kłamie, mówiąc, że Polacy czy polscy podatnicy będą partycypować w koszcie tej całej integracji, powstania tych centrów w sposób minimalny. Te centra powstaną z takiego specjalnego europejskiego funduszu wspierającego integrację, azyl i imigrację. Tylko że premier Donald Tusk zapomina dodać, że w latach 2021-2027 to Polska wpłaciła do tego funduszu konkretnie 60 milionów euro, więc tak naprawdę sami sobie sfinansujemy te centra.
60 milionów.
I pani redaktor, sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli nie postawimy się powstaniu tych centrów, sprawa będzie załatwiona. My już sobie wtedy nie poradzimy z problemem imigracji, jaki w Polsce nastanie, bo to jest pewien wytrych do tego, by Zachód upchnął nam, mówiąc bardzo brzydko, ja wiem, ale upchnął nam tych ludzi, z którymi sam sobie nie może poradzić, a wystarczyłoby przecież uszczelnić granice zewnętrzne Unii Europejskiej.
Ale o co tutaj chodzi? Pani poseł, jasne, ale zapytam w takim razie, bo mówi pani, że to jest odwracanie uwagi, no ale skoro to jest sprzeczne z tym, co mówi premier, z tym, co powiedział tak naprawdę w sobotę, to jakie to jest odwracanie uwagi? To jest tak naprawdę taka sprzeczność stuprocentowa.
Chodzi o to, żebyśmy nie rozmawiali o clou całej tej strategii integracyjnej. Tak jak powiedziałam, 49 centrów to jest bardzo niebezpieczne zjawisko. Mają się tym zajmować urzędy marszałkowskie. Ja polecam wszystkim zainteresowanym, by pisać teraz pisma w oparciu o dostęp do informacji publicznej z zapytaniami o właśnie taką informację, gdzie konkretnie takie centra w Polsce mają zostać rozmieszczone, jak będą finansowane, gdzie, w której konkretnie lokalizacji powstaną, bo to jest bardzo ważne, byśmy my jako Polacy wiedzieli, gdzie takie centra powstaną. A pani redaktor, czysto politycznie to jest bardzo prosta zagrywka PR-owa i propagandowa do tego, by Platforma Obywatelska czy rząd Donalda Tuska postawił się na pozycji, takiej wyborczej pozycji prawicowych ugrupowań, które od zawsze były no jednak przeciwne nielegalnej imigracji, niekontrolowanej imigracji, sprzeciwiały się temu, co dzieje się na Zachodzie i przestrzegały przed tym, co dzieje się na zachodzie Europy. Nie możemy, pani redaktor, dopuścić do tego, że będziemy mieć taki sam problem jak Francuzi, Niemcy czy Szwedzi.
Pani poseł, ale zapytam jeszcze o ten fakt, bo premier jeszcze niedawno, zanim został premierem, co prawda, mówił o imigrantach, że to są biedni ludzie, którzy szukają miejsca na ziemi. No a teraz chce zawieszać to prawo do azylu?
No, Sterczewski, Joński i Szczerba biegali z siatkami, z pizzami i destabilizowali sytuację na granicy, przeszkadzali strażnikom granicznym w wypełnianiu ich elementarnych obowiązków, przeszkadzali w tym, by strażnicy graniczni po prostu bronili naszych granic, więc to, co mówi teraz Donald Tusk na temat takich, nie wiem, czy prezentuje takie, powiedzmy, poglądy antyimigracyjne, jest jedną wielką ściemą, mówiąc kolokwialnie. To jest kłamstwo. Donald Tusk pokazał, że jest politykiem kompletnie niewiarygodnym. Kampania parlamentarna, gdzie był w stanie obiecać Polakom dosłownie wszystko i potem praktycznie ze wszystkiego się wycofać, jasno i dobitnie pokazuje, że ten człowiek bardzo mija się z prawdą.
To jeszcze o tym, co się dzieje rok od wyborów, po wyborach będziemy rozmawiać, ale napisała pani na X-ie, niech Donald Tusk wytłumaczy się z tego, dlaczego za nic ma bezpieczeństwo Polaków. Za nic ma bezpieczeństwo Polaków?
No, <laughs> biorąc pod uwagę to, że ma powstać 49 tych centrów, które będą pomagały imigrantom w integracji, teoretycznie. W praktyce może to wyglądać w ten sposób, że polski podatnik opłaci takiemu imigrantowi jakiegoś asystenta, który będzie go przeprowadzał przez cały proces prawny czy legislacyjny, żeby dostał tutaj odpowiednie pozwolenia. Obawiam się jednak, że ci ludzie nie będą przyjeżdżać tutaj do pracy, albo to będzie ich przystanek do tego, by dostać się do Niemiec, no albo będziemy zmuszeni tutaj do finansowania im tak dużego socjalu, co zresztą jest zawarte w różnych strategiach Unii Europejskiej, że po prostu nie wyrobimy finansowo.
No tak, ale pani poseł...
I pani redaktor, chyba największym potwierdzeniem fałszu, jaki prezentuje w tej sprawie premier Donald Tusk, jest to, że przecież gdyby realnie chciał zająć się problemem migracyjnym w Polsce czy w Unii Europejskiej, czy pokazać unijnym instytucjom, że my jesteśmy przeciwni takiej polityce migracyjnej, jaka panuje na zachodzie Europy, byłoby zaskarżenie paktu migracyjnego do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
I właśnie o to też chciałam zapytać.
I to się nie dzieje.
O to chciałam też zapytać, bo mamy to prawo europejskie i Donald Tusk go nie zaskarża w tym momencie, mówi o tej swojej propozycji i co jest ciekawe, przewodnicząca Komisji Europejskiej milczy. Ursula von der Leyen cisza, nie skomentowała tego wcale. Dziwi to panią?
A ja pani powiem więcej. Jak słuchałam sobie przemówienia Donalda Tuska w tym konkretnym aspekcie, premier Donald Tusk bardzo sprytnie znowu zastosował pewną erystyczną sztuczkę, gdzie powiedział, że od tej pory musimy odzyskać kontrolę nad granicami, co oznacza, że przez rok rządów tej kontroli nie było, to po pierwsze. Po drugie mówił, że zdaje sobie sprawę z tego, że Białoruś i Rosja prowadzą z nami wojnę hybrydową właśnie polegającą na nasyłaniu ludzi na granicę zewnętrzną Unii Europejskiej, tylko jakoś dziwnym trafem o Niemczech, o Francji, o innych państwach, które zapraszają imigrantów, nie wspomniał. A przecież to na zachodzie Europy pojawia się szczególnie ten problem. Na wschodzie naszego kraju oczywiście też, ale nie możemy zapominać, że my jesteśmy ściśnięci właśnie między zachodem Europy a a Rosją i Białorusią, które faktycznie prowadzą wojnę hybrydową. Tylko ta wojna hybrydowa ma dwa kierunki.
Ale pytanie, dlaczego ta Komisja Europejska w tym momencie nie reaguje? Bo nie ma tu odpowiedzi. Rzecznik Komisji Europejskiej zapytany dzisiaj powiedział, państwa członkowskie mają obowiązek zapewnienia dostępu do procedury azylowej. Czyli sugeruje, że się nie zgadza z tym, co proponuje Donald Tusk.
Pani redaktor, Komisja Europejska będzie przymykała na wiele słów Donalda Tuska oko, ze względu na to, że zdaje sobie sprawę z tego, że przed nami kampania prezydencka i
Mogłoby to zaszkodzić.
ma sygnał prawdopodobnie, że Donald Tusk liczy na to, że prezydentem zostanie ktoś z obecnego obozu rządzącego, o ile nie sam Donald Tusk, więc będzie przymykać oko, dopóki też Donald Tusk będzie posłusznie wykonywał zalecenia Komisji Europejskiej.
Pani poseł, ale odnośnie przewodniczącej Komisji Europejskiej, to ostatnio przed pani przemówieniem w Parlamencie Europejskim wyszła z sali plenarnej. Jak pani myśli, dlaczego?
Znudziła jej się demokracja. Nie chciało jej się słuchać przemówień. Co ciekawe, w swoim planie miała zaplanowaną krótką przerwę, taką na kawę, miała wrócić jeszcze potem na dalsze przemówienia, więc liczyłam, że na moim już się pojawi, bo ja byłam no, nieco dalej w kolejce, powiedzmy, osób przemawiających z mównicy w Parlamencie Europejskim. Natomiast Ursula von der Leyen już się nie pojawiła i co ciekawe, cała ta debata na temat węgierskiej prezydencji w Radzie Europejskiej nie polegała na realnej debacie nad tym, co Węgry planują w tej swojej prezydencji zrobić, co chcą zrealizować, tylko to był najazd na Węgry ze strony Ursuli von der Leyen, ze strony polityków sprzyjających Komisji Europejskiej. No i automatycznie ta prawa strona Parlamentu Europejskiego poczuła się troszeczkę w obowiązku, by jednak odpowiedzieć na te zarzuty i stanąć w obronie premiera Viktora Orbana i samych Węgier, tak? Wskazując chociażby na to, że jednak Komisja Europejska bardzo mocno ingeruje w politykę Viktora Orbana, w politykę Węgier, do czego nie ma w ogóle kompetencji. I w pewnym momencie to już przypominało taką wojnę między dwoma obozami przeciwników i zwolenników, nawet nie samego Viktora Orbana, co zwolenników takiej właśnie bardzo inwazyjnej polityki Komisji Europejskiej, dyktującej praktycznie wszystko państwom narodowym, tak?
No pani jest przeciwniczką dużą takiej polityki,
A z drugiej strony właśnie byli przeciwnicy tej wzmożonej integracji europejskiej, tworzeniu europejskiego superpaństwa. Ja zdecydowanie znalazłam się w tym drugim obozie, bo uważam, że państwa narodowe powinny mieć swoje kompetencje i likwidacja prawa weta w Unii Europejskiej jest czymś absolutnie niedopuszczalnym.
ale powiedziała pani najazd tutaj, że się odbył na Viktora Orbana, a pamiętam, że byliśmy świadkami takich bardzo ostrych słów skierowanych w stosunku do Ursuli von der Leyen. I to pani je wypowiadała.
I to też był najazd? Czy nie, to nie był najazd?
To były ostre słowa, nie powiedziałabym. Natomiast różnica, pani redaktor, polega na tym, że ja w ciągu swojego półtoraminutowego przemówienia powiedziałam Ursuli von der Leyen prawdę. Ursula von der Leyen z kolei, przemawiając w obecności premiera Viktora Orbana, kłamała w wielu aspektach. Zarzucała mu, nie wiem, chociażby prorosyjskość, zapominając o tym, że no to chociażby Niemcy przecież współpracowały z Rosją w zakresie polityki energetycznej opartej na gazie, tak? To Niemcy chciały uzależnić całą Unię Europejską od rosyjskiego gazu, więc no tutaj troszeczkę mamy do czynienia z przekłamaniem i z takimi zarzutami na zasadzie chyba pod latarnią najciemniej, że jak komuś coś zarzucę, to nikt nie będzie zwracał uwagi, że sam to robię. I troszeczkę mam wrażenie, że tak to się odbywa w samym Parlamencie Europejskim. Argumenty totalnie oderwane od rzeczywistości.
A co pani sądzi o tym argumencie? Bo przewodnicząca Komisji Europejskiej bodajże w marcu powiedziała tak między innymi o Konfederacji: chcą podeptać nasze wartości i zniszczyć naszą Europę. Tak powiedziała.
Ja powiem tak. Jeżeli wartościami Komisji Europejskiej, czy tej nowoczesnej Unii Europejskiej jest deprawacja dzieci lewicową ideologią, jest niszczenie europejskiej gospodarki Zielonym Ładem, jest niszczenie państw narodowych, czy inwazja właśnie w politykę państw narodowych, narzucanie tego, co państwa narodowe mają robić. Jeżeli tą wartością ma być pozbawienie państw narodowych prawa weta, żeby blokowały szkodliwą politykę Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, no to tak, taką politykę rzeczywiście chcemy podeptać i z taką polityką nigdy w życiu się nie zgodzimy, więc w tym wypadku, jeżeli pani Ursula von der Leyen w ten sposób, tak jak ja, widzi tą nowoczesność Unii Europejskiej, politykę Unii Europejskiej, no to tu się wyjątkowo zgadzamy.
No, trzeba by było zapytać przewodniczącą Komisji Europejskiej, ale nie ma jej niestety z nami. Także pani poseł, mija jutro, mija dokładnie rok od wyborów parlamentarnych. Jaką ocenę by wystawiła pani temu rządowi?
Bardzo negatywną.
Ale taką na przykład w skali od 1 do 6, tak jak mamy.
Wynikającą?
Jaka by to była?
No niedostateczna, <laughs> zdecydowanie, pani redaktor, ale to wynika, tak, ale to wynika z chaosu, jaki zapanował po objęciu rządów przez Donalda Tuska.
Czyli pała.
Wie pani, nawet jak mieliśmy do czynienia z kampanią parlamentarną, tak jak już mówiłam, no nikt Polakom tyle nie da, ile Donald Tusk obieca i to się sprawdziło. Okazało się, że Donald Tusk po prostu okłamał swoich wyborców. Mam wrażenie, że w pewnym momencie w przypadku chociażby tej strategii migracyjnej Donald Tusk traktuje swoich wyborców, czy ogólnie Polaków jak debili. Przepraszam, że to mówię, ale taka jest prawda. Mam wrażenie, że Donald Tusk uważa, że ludzie nie są w stanie sięgnąć do kilku wypowiedzi wstecz, chociażby 2 lata wstecz, czy nie są w stanie odszukać w internecie, jak politycy Platformy Obywatelskiej, tak jak już powiedziałam, biegali na granicy polsko-białoruskiej i przeszkadzali strażnikom granicznym w wykonywaniu ich obowiązków. I teraz nagle Donald Tusk kreuje się na takiego wielkiego obrońcę bezpieczeństwa Polaków, co jest kłamstwem. Chaos, pani redaktor, jaki zapanował w Polsce, chyba najbardziej przejawia się w tym momencie. Już pomijam przejęcie telewizji publicznej w sposób niezgodny z prawem, Pomijam to, że telewizja publiczna jest w stanie likwidacji, a reklamuje się wszędzie w Warszawie, czy w wielu miejscach w Polsce wielkie banery.
Tak, nowe studia.
Ale spójrzmy na to, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości. Zapowiedzi Donalda Tuska czy Adama Bodnara były takie, że wymiar sprawiedliwości zostanie zrekonstruowany, że to wszystko zostanie zreformowane. Dla zwykłych Polaków nie zmieniło się absolutnie nic. Ja, pani redaktor, bardzo często biorę udział jako osoba zaufania publicznego w sprawach rodzinnych dotyczących alienacji rodzicielskiej. Mamy w Polsce ogromny problem z tym, że sędziowie i czasami strona, jeden rodzic w sprawach dotyczących opieki nad dzieckiem wykorzystuje zjawisko alienacji rodzicielskiej do tego, by uderzać w drugiego rodzica. Wykorzystuje to narzędzie bardzo, bardzo bezwzględnie, powiedziałabym nawet, i zawsze w takich przypadkach traci dziecko, zawsze to dziecko jest największą ofiarą alienacji rodzicielskiej i w tym aspekcie nie zmieniło się nic.
Pani poseł, ale ja słyszę tutaj, że w wielu aspektach nie zmieniło się nic, a premier mówi tak, że się nie wycofują z tych obietnic, tylko powiedział w sobotę, że nie wszystko z różnych powodów było możliwe do zrealizowania. Nie wszystko.
Pani redaktor, ja nie wierzę w to, że jeżeli byłby przedstawiony dobry projekt ustawy, prezydent Andrzej Duda tego projektu by nie podpisał. Tylko żeby prezydent Andrzej Duda podpisał jakiś projekt ustawy, to trzeba zacząć z nim rozmawiać. I to wymagałoby pewnej dojrzałości politycznej ze strony rządu Donalda Tuska, ze strony prezydenta Andrzeja Dudy także, a także pewnej pokory w sprawowaniu rządów, bo państwo to nie jest zabawka. Ja mam wrażenie, że teraz państwo tak jest właśnie traktowane, że przerzucane z jednej strony na drugą, w zasadzie wykorzystywane, memłane, wszystko w tym państwie jest powywracane do tego stopnia, że my nawet nie wiemy, jaki mamy porządek prawny, nie wiemy, kto jest prokuratorem krajowym. Wiele znaków zapytania, nie wiemy, czy sędzia powołany do, nie wiem, Sądu Najwyższego czy Krajowej Rady Sądownictwa jest sędzią powołanym w sposób odpowiedni, czy nie.
Jasne.
Za dużo jest bałaganu i rząd Donalda Tuska absolutnie nie robi nic, żeby ten bałagan posprzątać. Mało tego, dokłada jeszcze swoje zabawki do tego państwa, by zrobić jeszcze większy bałagan.
Ale